Dobra, zbióreczka dzieci, dzieci zbióreczka, młodzież i dzieci. Witam serdecznie młodzież Koła Chojnów Miasto i organizujemy zawody.
Chwileczkę. Później dasz przedstawicielowi zarządu okręgu, on jest
Jedno zdanie.
Organizujemy zawody dla Was młodzieżowe. Ostatnie zawody w tym roku zaliczane do klasyfikacji Grand Prix. Witam kolegę prezesa koła Skora Chojnów, który jest współorganizatorem tych zawodów. To koło i to koło jest gospodarzem tej wody, którą zresztą bardzo dobrze znacie. Myślę, że Wam się woda podoba, bo jest tu dużo ryb. Witam również przedstawiciela Komisji Młodzieżowej z okręgu, kolegę Janka Wierbickiego. Ten to właśnie pan dba o to, żeby były przyznawane jakieś w miarę spore fundusze dla młodzieży na te zawody. Jak zwykle pewnie wasze i nasze zdanie jest takie, że tych pieniędzy jest za mało. Jak jest? Starcza wam pieniędzy?
Mało, tak?
Kolega Janek słyszał, proszę bardzo, żeby na przyszły rok przy Komisja do Spraw Młodzieży przygotowała tych pieniędzy coraz więcej, bo młodzieży jest sporo i potrzebujemy dla was kupować coraz bardziej atrakcyjne nagrody, tak czy nie? No i poczęstunek, żeby był na każdych zawodach, bo dzieci są głodne, marzną. Ostatnio byłyście zawiedzione, bo były dzieci w Chojnowie na zawodach, ale to nie było zakończenie i pytały się, a poczęstunku nie ma. A w Chojnowie zawsze jest. Tym razem będzie poczęstunek, będzie również niespodzianka przygotowana dla was, bo jak wiecie, a może nie wiecie, nie wszystkie dzieci wiedzą, że w tym roku jest 60-lecie PZW, Polskiego Związku.
Witam w imieniu Komisji do Spraw Dzieci i Młodzieży. Witam serdecznie tych, którzy są po raz pierwszy dzisiaj, ale chyba takich tutaj nie ma. Natomiast jeszcze bardziej serdecznie witam tych, którzy przez cały rok sumiennie walczyli i zdobywali punkty w Grand Prix. Nie będę długo się rozwodził, życzę każdemu zwycięstwa. Nagrody będą, a jak tutaj kolega prezes podpowiedział, żeby były jeszcze większe pieniądze, spróbujemy coś jeszcze może uszczknąć. Zawsze co roku jakieś 1500 zł, czy no 2000 to jeszcze nie było. Zawsze tam coś na zebraniach zarządu okręgu przy tworzeniu naszego budżetu tam zawsze coś nieco skubniemy.
Młodzieży. Chcę wam powiedzieć, że są to ostatnie zawody w tym roku. Później będziecie Odpoczywać, jeszcze raz odpoczywać. Chcę wam powiedzieć tyle, że widzę, niektóre są dzieci bardzo lekko ubrane. My jako organizatorzy mamy wam służyć, a nie przeszkadzać. W związku z powyższym od razu zastrzegam się, że jestem w stanie zawody zakończyć wcześniej, aniżeli to jest ustalone te 3 godziny. Jeśli któreś dzieci już będą bardzo zmarznięte, to staram się nie dopuścić do tego, aby nie było później chorób, gdzie rodzice zawody. Tak w poprzednich latach, także staramy się nie dopuścić. I teraz przechodzimy do meritum sprawy. Będą 4 sygnały. Pierwszy sygnał można nęcić, to będzie 5 minut przed rozpoczęciem.
Również wszystkim zdrowej rywalizacji, żeby to, co pan prezes wcześniej powiedział, żeby ta zabawa, a właściwie zawody dzisiejsze odbywały się fair play. I zaczynamy losowanie stanowisk, bo już wiemy, kto jest, kogo nie ma. Więc pierwszy do losowania z grupy starszej proszony jest Kiekszukerek.
Grand Prix, także od razu będzie widać, kto jest najwyżej punktowany zawodnikiem, kto jest niżej punktowany.
26. Ziarkowski Paweł. 21. Romać Damian.
Wysoko.
Gul Bartosz.
Ja mówię, że o 9:30 w czasie deszczu. A to się nieciekawie nie zapowiada.
Karansulis Patryk.
Tak
Podaj numerek. Numerek.
Ci, co wylosowali, prosimy już, niech się idą i przygotowują na stanowiska.
20. Ile? 20.
Tak, możecie się
Tak,
Hyski Konrad.
rozkładać przygotowywać na stanowisko.
później inni siedzą i mają, czekają.
Starszych losowali? Wszyscy.
22. Tak. Czekaj, czekaj, nie. Po co? Piątkę. Po co?
Zostawiamy?
Łętowski Mikołaj.
No nie, to się podoba, nie
Nie można
Mikołaj.
można, bo tam było zatrudnione.
podobać.
Dobra, już dobra.
To co?
Trzeba fair play do końca.
Łętowski Michał.
Mówiliśmy o fair play, trzeba.
Korzydło Rafał.
6.
Grzeszczak Krzysztof.
7.
Łętowski Bartosz.
12.
Co złe? Dobre.
1, 1, 1 numerek.
2.
Zależy nam na tym, żebyście wy jako młodzież zapamiętali, że ten rok był właśnie taki wybitny, jubileuszowy, ponieważ 60 lat minęło, od kiedy powstał Związek Wędkarski.
Żeby ten... Ale rybsko.
A gdzie ryba zamówiona?
Ryba jest na torcie.
No przecież jest ryba zamówiona. Jest zamówiona ryba.
Teraz muszę.
Ale uśmiech był krzywy twój.
O, patrzcie, ryba poszła na pół.
I po cośmy tyle jedli?
Haczykiem.
Cieszę się, że grupa utrzymała się w dość dużym składzie, bo dzisiaj startowało 17 zawodników. Życzę pomyślności w przyszłym roku, żeby mieć jak największe osiągnięcia, to trzeba troszeczkę trenować i jeździć mimo wszystko na zawody. Dlatego też jak macie kolegów czy koleżanki, które by chciały łowić, chciałyby się uczyć, są w kołach organizowane szkółki wędkarskie, więc proszę namawiać do udziału w tych szkółkach. No i teraz, żeby nie na końcu podziękować dla organizatorów, bo zazwyczaj się rozchodzimy. Dziękuję dla zarządu koła Skora Chojnów, dla koła Chojnów Miasto za zorganizowanie. Dziękuję za tort w waszym imieniu. Był ten tort miłą niespodzianką, jakby nie było, mamy już 60 lat jako Polski Związek Wędkarski. No i chcę powiedzieć, że koło Chojnów Miasto za 2 lata, tak, za 2 lata będzie obchodziło również swoje 60-lecie, bo powstało w 1952 roku. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Dziękuję organizatorom jeszcze raz.